Dozamel od ponad 20 lat świadczy specjalistyczne usługi dla przemysłu i biznesu oraz zarządza zintegrowaną infrastrukturą. Jest właścicielem nowoczesnego centrum konferencyjnego oraz centrum PHP. Jakość usług Dozamelu została potwierdzona certyfikatem zintegrowanego systemu zarządzania w zakresie norm ISO 9001, 14001 i 22000 oraz normy BHP 18001. Jako Supra Brokers spółka z o.o. jest jednym z wiodących brokerów ubezpieczeniowych w Polsce. Zajmujemy się kompleksową obsługą brokerską w zakresie ochrony ubezpieczeniowej dla urzędów, szpitali, przedsiębiorstw i instytucji finansowych. Reprezentujemy interesy swoich klientów w procesie poszukiwania efektywnych rozwiązań. Mili Państwo, w zamian za opis proponujemy krótką projekcję.
Panie prezesie, po pierwsze proszę przyjąć serdeczne gratulacje od redakcji nowo powstającego kwartalnika gospodarczego Biznes Dolnośląski Lower Silesia Business. Właśnie te gratulacje składam i też informuję pana o tym, że taki periodyk powstaje. A teraz proszę kilka słów o tym, co pan czuł na scenie, kiedy odbierał pan nagrodę gospodarczą.
Jak odbierałem satysfakcję bez wątpienia oraz pewnego rodzaju zadowolenie, że taka nagroda na Dolnym Śląsku w ogóle istnieje i ktoś dostrzega tych pracujących, spracowanych przedsiębiorców i potrafi ich wyróżnić, więc to podstawowe dwa uczucia.
Czym sobie firma Supra Brokers pańskim zdaniem zasłużyła na te prestiżowe wyróżnienie?
Ja myślę, że konsekwencją dbałością o osiągane wyniki, mądrym zarządzaniem i stałym rozwojem, bo to chyba jest nasza największa zaleta, że bardzo dobrze się rozwijamy z roku na rok. Praktycznie Zwiększając i zatrudnienie, i skalę działalności, i liczbę klientów, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni.
Panie prezesie, pozwólmy sobie w takim razie na odrobinę PR-u. Proszę w kilku zdaniach opowiedzieć, czym Państwo się zajmujecie.
No, firma Supra Brokers to profesjonalny doradca w zakresie takiego zjawiska jak zarządzanie ryzykiem, przede wszystkim opartym o segment ubezpieczeniowy, ale nie tylko, to działania określające zagrożenia w prowadzeniu działalności gospodarczej, w każdej innej działalności oraz opracowywanie metod zapobiegania negatywnym skutkom, jakie każde działanie może nieść.
Oczywiście byłem bardzo dumny z pozyskania tej nagrody. To jest nagroda dla mojej firmy, dla firmy Dozamel. Ja w imieniu tej firmy miałem przyjemność odbierania tej nagrody, ale to jest nagroda dla wszystkich pracowników, bo to dzięki ich kompetencjom możliwe było pozyskanie tej nagrody. Oczywiście ta nagroda w kontaktach naszych biznesowych jest bardzo ważna, bo wszyscy nasi klienci, wszyscy nasi partnerzy, widząc, że firma ma taką nagrodę, traktują nas bardzo poważnie i bardzo wiarygodnie.
Teraz powiedzmy kilka słów o firmie Dozamel oraz o Wrocławskim Parku Przemysłowym, którego zarządcą firma Dozamel jest przecież, prawda?
Firma Dozamel jest firmą, która świadczy usługi przemysłowe. Nasza filozofia jest taka, że przychodzą do nas producenci różnorakich urządzeń i oni zajmują się produkcją, natomiast my dostarczamy im wszelkie inne usługi. Na przykład konserwacja suwnic, na przykład rental odzieży, energia elektryczna, ciepło, woda, także kompleksowa usługa dla wszystkich firm działających na naszym terenie. Co jeszcze można powiedzieć o parku przemysłowym? No to jest ogromny, ogromny konglomerat firm. To jest ponad 200 firm, przy czym na samym terenie Dozamelu jest ponad 70 firm. Od firm naprawdę bardzo dużych typu Bombardier, Alstom, gdzie te firmy zatrudniają po 600-700 osób, do małych firm dwu-, trzyosobowych. Nie mamy tutaj jakiejś polityki takiej, że chcemy tylko mieć duże firmy. Wszystkie firmy zapraszamy na nasz teren. Jeżeli będzie tylko miejsce, to będziemy świadczyć dla nich usługi.
Do Nagrody Gospodarczej Dolnego Śląska, właściwie do certyfikatów, startowaliśmy już kolejne lata. W zeszłym roku otrzymaliśmy diamentową statuetkę, a w tym roku Dolnośląską Nagrodę Gospodarczą. Ma to dla nas olbrzymie znaczenie dla promocji naszej firmy, dla wizerunku firmy i to, że istniejemy na Dolnym Śląsku, bo jesteśmy firmą dolnośląską, ale też pracujemy na terenie całego kraju i służy to naszemu wizerunkowi, naszej promocji i Też dobremu wizerunkowi firmy dla naszych klientów.
Proszę przybliżyć naszym telewizjom, naszym użytkownikom, czym się firma zajmuje.
Firma jest typową firmą inżynierską, zatrudniającą około 240 osób. Około 70% to są inżynierowie, w większości z uprawnieniami do projektowania, architekci. Pracujemy w branży paliwowo-energetycznej, tak skrótowo, natomiast generalnie główny nasz biznes to jest gazownictwo. Oprócz tego szeroko pojęta infrastruktura, kanalizacja, drogownictwo i wszystkie inwestycje towarzyszące inwestycjom gazowym przede wszystkim. No, jesteśmy głównym, generalnym projektantem, czy byliśmy w zasadzie, bo już gazociąg jest skończony, gazociągu Jamał Europa, czyli tej największej inwestycji gazowniczej w historii Polski, jak również tłoczni na tym gazociągu, generalnym projektantem magazynu Wierzchowice, który jest położony w rejonie Milicza, który jest największym magazynem w Polsce i w tej chwili kończy się jego rozbudowa do pojemności 1,2 miliarda metrów sześciennych gazu.
Zapraszamy fotoreporterów, tych, którzy jeszcze nie dotarli przed scenę.